Hallo, guten Tag. Ich bin Anna Kowalska. Ich bin Betreuerin aus Polen.
Hallo, Frau Kowalska. Ich heiße Ruth Schmidt und ich bin die Tochter von Herrn Wolf.
Guten Tag, ich bin Farah.
Hallo. Wie war die Reise?
Gut, aber lang.
Ich verstehe. Kommen Sie bitte rein. Mein Vater sitzt in der Küche. Er fühlt sich unwohl, wenn er alleine ist. Kommen Sie, ich helfe Ihnen mit dem Koffer.
Oh, super, danke.
Das ist mein Vater, Herr Wolf.
Hallo, Herr Wolf. Ich bin Anna, Betreuerin aus Polen. Ich freue mich, Sie kennenzulernen.
Guten Tag, Frau Anna. Ich freue mich, Sie auch kennenzulernen. Ich habe lange auf Sie gewartet. Bitte setzen Sie sich.
Möchten Sie eine Tasse Tee?
Ja, bitte.
Vorsicht, der Becher ist heiß.
Dankeschön.
Anna, wie war die Reise nach Deutschland?
Gut, aber wir haben im Stau gestanden. Aber Herr Wolf, ich habe ein Geschenk für Sie.
Für mich?
Ja.
Was sogar denn?
Eine Tafel polnischer Schokolade
Oh, danke, Anna.
und ein Glas selbstgemachten Salzgurken. Das gebe ich
Ah,
Deine Lieblingste, Papa.
Ihnen.
ja, stimmt, stimmt. Ich freue mich darüber. Ist es üblich, dass in Polen Geschenke bei der Begrüßung gibt?
Ja, wenn jemand nett ist.
Ah, ja. <laughs>
Hallo zusammen! Dzisiaj w nawiązaniu do scenki powitania chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę o możliwościach przywitania się i pożegnania w języku niemieckim. Na powitanie, jeżeli ma ono miejsce, powiedzmy gdzieś tak do godziny 10, warto powiedzieć, a właściwie należy powiedzieć Guten Morgen. Po godzinie 10 śmiało używamy Guten Tag. Tłumaczenia polskie znajdziecie w nawiasach. Jeżeli nie chcecie pilnować czasu, warto użyć takiej formy neutralnej, która będzie zawsze prawidłowa.
Ich grüße Sie. I tutaj rzeczywiście nie trzeba się zastanawiać, czy to jest przed 10, czy po 10. Wieczorem Guten Abend. I można też użyć formy krótkiej Hallo, czyli cześć. Forma ta może być używana również wobec osób, z którymi niekoniecznie jesteśmy tylko na ty. Jest to taka różnica językowa, że właśnie hallo można powiedzieć do osoby starszej, którą widzimy po raz pierwszy. No i pożegnania. Auf Wiedersehen, gute Nacht, bis später, bis bald, tschüss. Przy tym tschüss muszę się znowu na chwilę zatrzymać, ponieważ forma tschüss to też cześć, ale tylko i wyłącznie na pożegnanie. Czyli mamy tutaj znowuż hallo, powitanie, tschüss na pożegnanie. I na koniec coś, co osoby, które przebywają w Niemczech, na pewno potwierdzą, zapożyczenia z innych języków. Będziecie słyszeć take care, ciao, adieu. Można używać, jest w czym wybierać. Tschüss und bis zum nächsten Mal.